Dobrze, to feedback, ale inny niż ten klasyczny. Feedback zawsze kojarzy nam się z informacją zwrotną, która ma nieść coś. Najczęściej chcemy, żeby w feedbacku był ukryty rozwój, a tak naprawdę podstawą feedbacku, żeby był rozwój. Dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć o takim narzędziu, które się nazywa Feed Forward, które uwielbiam, dlatego że ono w magiczny sposób niesie tą informację zwrotną. Nawet jak ona jest negatywna, to ono ją wniesie w magiczny sposób. Feed Forward mówi tak. Czym chcesz być lepsza? Masz aktywność, masz zadanie, masz jakiś proces. W czym w tym procesie, w tej aktywności chcesz być lepsza? I załóżmy, że jesteś kierowcą samochodu. I załóżmy, że ja jestem instruktorem. I załóżmy, że ja się Ciebie pytam, ok, widziałam, jak jedziesz na wprost, widziałam, jak parkujesz w zatoczce, widziałam, jak radzisz sobie na mieście, wiem, jak oszacować Twoje zasoby, ale chcę się Ciebie zapytać, ok, z tych trzech rzeczy, w czym chcę, co chcesz z tych trzech rzeczy robić lepiej jeszcze? No i teraz Twój mózg musi podjąć decyzję, co robi dobrze, z czym się czuje spokojnie, a co jest dla niego taką piętą achillesową. No i wiesz co? Wybierze to, co w swoim przekonaniu robi najgorzej. Jeśli ja mówię, w takim razie pani instruktor, ja bym chciała lepiej parkować w zatoczce, to to jest informacja, która mówi, nie czuję się z tym zadaniem, aktywnością dobrze. I ta pani instruktor dostaje informację taką. Mhm. Według niej ona źle jeździ, parkując w zatoczce, albo źle wykonuje tę aktywność. Ok, ja szacuję, że ona robi to dobrze. Zatem zaproszę ją teraz na ten plac manewrowy i poproszę, żeby wykonała ten manewr przy mnie. Będę mogła jej udzielić informacji zwrotnej, gdzie wskażę jej, że robi to dobrze i dać jej więcej odwagi do działania w tym. Ale jeśli uznam, że rzeczywiście robi to źle, no to mamy właśnie ten czas do treningu danej aktywności. Na tym polega właśnie feed forward. Nie pytaj się pracownika o nic, tylko o jedno. Co chciałbyś robić lepiej? Wskaże Ci automatycznie tę aktywność, która wychodzi mu najsłabiej. I to jest ten obszar do rozwoju, który dźwigacie razem. Tworzycie go razem, tworzycie tą aktywność, nadpisujecie ten training on the job, czy jakbyście tego nie nazywali, właśnie po to, żeby wzrastać.